O, chusteczko.
Jak było z tą sesją? Elegancka. Nie, zapomniałem.
Elegancka sesja.
Fajna, elegancka sesja, powiedziałbym.
<laughs>
Jaki Pluton.
No, to akurat cały czas trafialiśmy takie przecież.
W ósme tiery.
O, jakaś taktyka, Rysiek?
Dawaj, Rysiek, tak sam. Lewo? No widziałem, jak z Cyganem tam grałeś.
No i wygraliśmy przecież wszystko.
Jak na Carly też widziałem.
Ta i na Prochorówce.
<laughs>
A to Mixon tam. O, nic, bo jakiś wolny byłem.
Co?
Ja też jestem jakiś wolny.
Jedzie ktoś A1?
Lewo.
Wszyscy jedziemy. Wszyscy A1?
Lewo idziemy.
Wszyscy A1. I później...
Nie, lewo, lewo.
Nie, jadę A1.
Nie, 1 na 1.
Nie, nie jedź tam, przecież tam nic nie będzie.
Jadę.
Niech jeden jedzie.
Ja później... Nie, ja przejadę na to C1.
No.
Tu przejadę.
No jedź, jedź, jedź. No jedź.
Tam sobie Pluton do ciebie przyjedzie.
Pewnie tak, no.
Będzie garaż.
No lucky.
I co, gdzie oni są? O, jadą.
O.
Bo jeszcze nie.
Możecie skrosować ze mną?
Mhm.
Jak w onslaughcie cały team.
Ja na zioma jest na traku.
Fajnie, tylko że nie mam covera.
On zginie jak coś ten jeden, nie? On tam nie dojedzie.
Ja też zaraz zginę. I co to za lagi są to I co jest? Lagi? Chilluj, chilluj, co ty? Możemy to za darmo robić.
Wygrywacie tam?
Nie wiem.
Tak. No chilluj, przecież jest git.
No ale...
Skończ, no skończ.
Chill.
Dobra, ja dostaję garnek. Uważaj, bo oni są mocni tam na tym rogu wszyscy.
Mhm.
Ej, bo jedzie następny do was.
Szczególnie ta fałka jest mocna.
<laughs> Pojechał do folku.
Mocno jest, no.
I te gromy są jakieś...
Dzik. O, jak mnie boli przy
Pałka KD.
Jolcia.
Tylko ona jedyna.
I zabijecie tego zioma tam?
Nie.
Dobra.
<laughs> Nie wiem, no.
Spokojnie, spokojnie. To tylko gra.
Ja się palę z 5 razy na 10 bitew, no przecież ta gra jest...
KD, KD obaj.
<laughs>
<laughs> Random.
Rysiu, Rysiu, Rysiu. Dobij tego Conwaya. Dawaj, Giesora, Giesora.
Mhm.
-1. Cześć Profus, dobranoc. Adrianku.
Cześć, cześć, cześć.
Nie mi jeszcze.
Jednego mniej.
Jednego mniej.
Mars.
Widziałem, jak to leci.
Jeszcze to bez 3 sekundy, nie? Bo to hit. Oraz kwura. Nie możesz przycałować?
Un momento.
Pento, pento, for favor.
Nie no i Rysiek cały damage teraz ukradnie.
To on ukradnie. Pyk.
Rysiu.
I pyk. Ale kręcony jest gofer na tym su. <laughs> Rysiek 10 tysięcy?
A.
15?
Nie no, 7 mam.
Ten predator tutaj, dzikie węże, aligator. No to ładnie się tam skąd... Co to za mucha bez ucha, ty?
Nie mogę. Nie ładują się tygrysy, patrz.
Halo.
Bitwa jest? Bitwa?
Jestem w garażu.
Co?
A, bitwa.
Gra mi się.
No. Jedynka. No, chodź jeden.
No to i tak mi nie działa tygrys. To weź mi nagraj screena i wyślij.
Czy tam nie ma nikogo na tej zerówce?
Zerówka jest najlepsza.
Nie.
Ej, 4.
Szybciej.
Tutaj to będą chateki jakieś same.
No ale to szybciej, no to wywalamy się. Do końca musimy.
Nikogo staranować nie można.
Kasować trzeba.
260 mamy.
Syn Garbatego. <laughs>
Co?
Syn Garbatego. Jak on to tak zaczął tak śmiesznie. Nie. Podpa. Podpa. SD2. A.
O.
Rysiu, daj miejsce.
KD, KD, KD.
Nie, no wszystko mi z lewej.
<laughs>
Co ty robisz?
No, jadę, żeby go...
Trzyma się na
Tą bombę to.
Te wutek mi...
No ale czemu wygracie pod jedynkę, no? Tak się nie gra się tak, no. Ty on nas nie widzi, tym PZ-em.
No właśnie, <laughs> myślę, że to przyjedzie, on nie widzi.
Możecie mi?
Waldemar. Ej, pomóż Ryśkowi, masz HP.
Ale mam pozycję. Patrz jaką pozycję <laughs> mam. Ej, zablokowałem.
Ej, co jest? Ej, pomóż Ryśkowi, no bo ginie.
Nie no, patrz.
No dam radę przecież.
Jest pozycja. Patrz jak tu można się schować, patrz to. Daj mi.
Ej, co jest?
<laughs> I to jest niezniszczalne ogólnie.
<laughs>
Ej, to... <laughs> To jest 87.
Nie, wszystko dają, to są jakieś mocne, nie?
PZ na halkach jak coś jest. <laughs> Co on robi ten chłop? Nie no dobra, ci ludzie o tej godzinie, to co to?
Co?
No ale mnie dusi po 70, kurwa.
Co?
Co? Nie chcę mi się tego grać, ja się...
Co on ma na przykład w głowie? Strzela we mnie po 70, to myśli, że wszystko jest git?
Nic. Wszystko jest git.
Będę szedł wciąż. No strzel tym typekiem.
O, chusteczka.
Ale kryminał.
Kryminał?
No spocona jakaś ta piątka jest.
KD ten tepek.
Dobra, chłop jest taki spocony, że ja...
Ej, ten paton też jest spocony, jak już ucieka.
Nie, ale piątka jest bardzo spocona jak coś. Bardzo, bardzo. Tak, bardzo, bardzo.
Chcesz pokręcić te zmianki, coś tam?
Ja już pokręciłem swoje i stałem.
Ale co kręciłeś?
Naszyjnik.
<laughs>
Na trutę to bierz miał swoje.
Nie mam pojęcia talerzowe. Nie no, na FMS-a trzeba.
Nic nie leci. Gdzie jedziemy?
C1? Czy środek? Ej, egzotyka?
Ej, dobra, środek. Środek jest piękny.
Bo nie mogę obudzić rodziców, no. Nie no, spota mamy.
Czemu we mnie?
Go. Obiekt.
4-9. Nie no, zblokował mnie.
Nie no, k***a.
Mausik.
Oj, sorry. Siema Michał, dzięki za rajda, witam wszystkich od Michałka, kochanego.
Ta.
Ej, Michał od Francji przyszedł do mnie na czat. <laughs>
<laughs> No twój czat też jest jak Francja.
Nie.
Tak no.
Nie?
To taka bardziej...
Jaka D? Ej, chodźcie teraz tako. No ja jadę.
Heawikę trzeba zabić. Nie, furze trzeba pomóc.
Ale on nic nie mówi, że ma
Ja ginę.
Ile ma tu jeszcze fura?
problem.
Nie wiem. Zaraz będziemy mieć klipa.
<laughs>
Arta mnie z ataka przebiła.
Jaki jas. Rysiek, co ty robisz? Wędrujesz gdzieś.
No chodź.
Nie. Jakby mnie Arta nie przebiła, to by było git, no. Nie wiem, tak po cisie zjechać.
No ja chcę jechać.
No to git, git.
No po co?
Chciałem pomóc furze, to fura
Ale wleciał to. Co ty robisz?
Co?
Isu.
No wiem.
Nie wiesz. Jakbyś wiedział, to byś nie przejechał to.
Co ty robisz?
No jedź party, jedź party.
Plecy, plecy masz. Jedzie w ciebie ten z pleców.
Nie, nie, nie jedzie.
Uciekaj, w.
No nie, bo Buraska go spotuje przecież.
Jedzie, jedzie.
Tu grill z prawej zaraz będzie. Ale klaczyk.
Pyk.
Ta bitwa jeszcze, ja
Pyk. Nie no, mocny jest.
Co się strzelił?
Pałka.
Aha, fajne działa.
No.
I to stoi się patrzą ciebie. Dawaj, klipuj, klipuj.
Klipuj, klipuj.
Klip.
Klip.
Dawaj, pik.
On nie celuje w ciebie, Fałk. <laughs> Ja.
Joined your channel.
Ameno. <laughs> Nic nie robiliśmy, bo nie było ludzi.
Żeby się słuchać. Graliśmy sparring, Monster.
Nie, nie graliśmy. Graliśmy Advance'a.
Graliśmy mixem sparring. Mafia X Hiteran.
Orzech, testy do teamu orzech bym miał.
Jedź do góry.
Do teamu INVIL 15 na 15. Nie, 3 TVP-ki, oje. Da się, spróbuj.
Kiedyś się dało.
To w 2014? Ale ta mapka ładnie wyglądała kiedyś.
Mm.
Bo smocza grań.
Przestań spamić.
No.
Nie wiem.
No, zmutowałem, co chcesz.
Jak wleciał. O, ej, dobra, tepek na perłie w tym.
Dusimy, dusimy ich, ty. Ale ekipa tu stoi.
Tepek w garażu.
Batchat.
Chłod bat wleciał.
Jaka walka to jest, ty. Walka na moście.
Ale trade, ale trade.
Ej, powłazi mi daje.
Oni się dnikają ode mnie.
Powłazi mi miochem. Jest jakiś mocny.
Może być. Co ty robisz? Puść go pompacza.
Przestań mi pchać! Tego jocha.
Nie mogę.
Nie!
Ale go dymam, ty.
No jak ty tu dajesz pestkę? Aha, garny.
Dają te chłopy.
Ej, baza.
Jaka baza?
Ej, dobij, dobij go.
Przebierz go ktoś? Dobra.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Poszły konie po betonie.
Ojo.
A, się odbijam.
Nie no, nie dingasz.
Git.
Ej, czemu ma full HP?
Ale ich
Ten bacza to najlepszy.
<laughs>
Wleciał chłop. 0 na 5 dał.
No i dobrze.
Siema, monster, siema, siema.
Nie no, zablokował przejazd, no.
Patrz, patrz, patrz jaka lotka będzie. Aj!
Ej, baza, baza, no przegramy.
Ej, skapują nas. Te dwa peki. Ja jadę do... Nie, GG, sorry.
No przegraliśmy.
Nie, no GG.
No dobra.
No bo że to się dwa... Roberto.
Robert, Robert zbij.
Nie, no nie ma szans, raczej Robert. Chcą w Plutonie, chłopaki, to... Oni już dogadali się, maczeta. Ej, chyba że spotnie to ktoś?
Maczeta.
Jak to spotniesz, to ja zbiję może. Spotniesz?
Nie, nie ma
Na pewno?
A.
Oni do lewej stoją.
Zbijam, zbijam.
Zjechali, nice!
A nie, tak, zbijam czy nie?
No bo tak, nie zjechali. Musiałeś trafić, no.
I zbiłem.
A ja tak jak coś, ten G-Star już czwarty raz oddał się od mojej deepinga. Kolega tam strzela. W końcu przebił.
I zostaw coś. Nie, no
Nice.
XD.
już po bitwie, dobra.
Nice. Rysiek wygrał bitwę, nie?
S.
Niesamowite.
Nice, Rysiek.
Blinda chłop trafia, nie? Życiówka, Rysiek?
Cie. No, bez kitu. S.
Plaża? O, tak, plaża.
Mhm.
Chyba że z góry skaczemy na dół. Nie, nie, nie.
Skoki narciarskie?
O.
No ale cię buja.
Bujaj się.
Bujaj się.
Nie no to dobra, dzięki, dzięki. Pomógł mi. O. Ale mną rzuciło jak... Nie mogę. No, dzięki. No. O jest. Standardowy secik pod pałka. O, ale wjechał.
Kurwa, bingo random, nie? Podpałka. Pestka od lodówki.
Bingo random. Bingo random.
Dobra, next.
I skaczący wariat.
Tym pozytywnym akcentem można zakończyć ten materiał. Wiem, że ostatnia bitwa na Overlordzie była lekko strollowana, ale szczerze, jak zobaczyłem, że jest okazja wywalić orzecha na bok, nie zastanawiałem się jakoś super długo i to po prostu zrobiłem. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa.